Witam bardzo serdecznie, z tej strony Excelinio. Ej, weźcie mi napiszcie, jeżeli to oglądacie, jak ominąć blokadę tych utworów z y, płyty quebonafide. Ja to chcę oceniać, a wiem, że i tak nie będzie słychać w ogóle tych, y, no co, no piosenek na, na, na odcinku, no bo mi wyciszają. Ja to muszę wyciszyć, żeby to w ogóle się pojawiło na YouTubie. No i jak ja mam zrobić tak, żeby, żeby było dobrze. Y, no ale dzisiaj postanowiłem, że kontynuujemy Sentino. Mm, King Sentino dwa, tak. CASABLANCA Remix jest następnym utworem, z tego co widzę. I raczej dobrze widzę, bo ostatnio było dwieście kilometrów na godzinę z Ferra... Nie. A, no dobra. No ale powoli się zbliżamy do końca. No co, lecimy. Tekst raczej znam, nie? <clears throat>
dwadzieścia osiem stopni, czuję ciało jej na koszuli. Jedwabny baby to Louis, choć bliżej, żeby sposób był. Powiem szeptem, co bym chciał, chcę, żebyś
A czemu, czemu to brzmi, jakby y, ścieżki były wycięte z oryginału? W sensie, y, jakby on nie miał tych ścieżek znowu i tak jest na remixach, że to brzmi, jakby to było wycięte chamskim A I-em, a nie kurwa oryginalne ścieżki. Tego nie rozumiem.
się zaśmiała, nareszcie ze mną wracała.
No.
A wersję do tych lasek mam.
Bez kitu.
Tęsknię za egzotyką, którą sam reprezentuję. Zostaję tu na zawsze, bo
Ej, wkurwia mnie to potężnie, dlatego ja nie mogę słuchać takich blendów albo czegoś takiego, bo tam e, jak usuwacie wokal z utworu, w sensie usuwacie beat z utworu, nie, żeby był sam wokal, to zostają takie pewne cząstki utworu, w sensie beatu i taki jest dźwięk jak w pralce, nie, tego, tego wokalu, także no tutaj to samo jest, ja tak słyszę.
normalnie się to czuję. Liściany na północy nonwerbalnie tu pasuje.
Mm.
Tak jak porusza biodrami, chwilami mnie szokuje. Wybrzeże nocą, niski kolor chłodzi głos. Jestem cool Louis Vuitton, owe tryb jak CASABLANCA.
Ale zajebiste.
Dobrą chwilę minią, selekcjonuję po pośladkach. Z dużą
Lubię, y, ja bym to ocenił jako też klubówka. Ja bym ten beat ocenił jako klubówka również. Ale kurwa dobra, to jest ten beat taki zajebisty.
precyzją, choć mi trudno z decyzją. Dookoła piękne panie, panie, panie.
A co tu się wjebał, kurwa, flet jakiś? <laughs> Nie no, wjebał się z dupy, ale podoba mi się, podoba mi się to, w chuj.
Chcę tylko jedną dla mnie, dla mnie, dla mnie.
I dla mnie.
To co chcę to nie tanie.
Tam jakiś ten, taki Hindus, kurwa, z takim czep, czepkiem, taką tą, yy, taką czapeczką, nie?
Taniec, taniec, by żyć się lepiej na mnie, na mnie, na mnie.
Auto bez dachu, z nią wiatr rozwiał włosy, blond znów Puerto Banús.
Kto to kurwa śpiewa? Kubańczyk, czemu to jest Kubańczyk? Czemu to jest Kubańczyk?
Auto bez dachu, z nią wiatr rozwiał włosy, blond znów Puerto Banús. Porto też śpi w dzień tę noc, jej ciało jest aksamitne jak Figura coli butelka, naszyjnik cały jej w perłach. Chcę dżentelmena, nie leszcza, Louis Dior.
Kurwa. <laughs> Dobra, okej, ten wers był taki... Mm, ale kurwa, powiem wam, że yy, nie spodziewałem się Casablanki z, z Kubańczykiem na ficie, a jeszcze bardziej nie spodziewałem się z tego, że ten Kubańczyk sobie kurwa z tym poradzi.
Naszyjnik cały jej w perłach. Chcę dżentelmena, nie leszcza, Louis Dior. Katamaran, chcę jej wzrok i co ma w planach. Costa del Sol, lato plaża, pole i golf, płacę w dolarach. Ona chce, żebym był przy niej już na zawsze. Nocne gadki przy blancie to
Szczerze wątpię, żeby ktoś przy kimś był na zawsze. W sensie, w sumie do końca życia, jeżeli to jest na zawsze, to może, ale kurwa. W takim sensie, Kubańczyk, myślicie, że wytrwałby przy jednej?
Ona chce, żebym był przy niej już na zawsze. Nocne gadki przy blancie to chyba jest naprawdę.
Gadka przy blancie, to jest najgorsze, co kurwa może was spotkać. No dosłownie. Yy, jaracie blanta, chce wam się śmiać ze wszystkiego, wszystko wydaje się takie głupie, śmieszne, zabawne i nierealne. I wy wtedy gadacie, nie? Już prędzej po alkoholu. Ja wiem, że mówiłem, że po alkoholu e, ta gadka jest taka chujowa, bo ona powinna być szczera yy, również na trzeźwo, nie? Ale już lepsza ta szczerość na trzeźwo, bo wtedy przynajmniej wiecie, mówicie prawdę, nie kłamiecie raczej, yy, niż po blancie, bo po blancie, no szczerze, te rozmowy, kurwa, albo się ich nie pamięta, albo w ogóle były bez sensu, także no to bez sensu. Yy. <laughs>
Wybrzeże nocą, whisky, cola chłodzi głos. Jestem cool Louis Vuitton, małe tryb jak Casablanca. Vibram filet mignon, selekcjonuję po pośladkach z dużą precyzją, choć mi trudno z decyzją.
Dookoła piękne panie, panie, panie. Kurwa, i ten flet.
Dla mnie, dla mnie, dla mnie. To co chcę to nie taniec, taniec, taniec. Wyrzuć się lepiej na mnie, na mnie, na mnie.
Mhm. Skończyła się prawie. Powiem wam tak. Jak wchodzi ten flet, to jakby beat żył własnym życiem, a Sentino własnym życiem. Jeżeli chodzi o nawijkę, nie klei się to za bardzo, ale jest jakimś urozmaiceniem do beatu, który się ceni, ale jak dla mnie to ten remix w kurwę siada. Właśnie lubię to w tych klubówkach, nie? Jak jest taki... Yy... No nie wiem, jak to nazwać w sumie. To jest taki klubowy beat troszeczkę, nie? Ale jak do tego jest jakaś melodyka taka... Pum, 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 pum. Kurwa, ja wiem, że wy nie wiecie, o co mi chodzi, ale o takie coś, co tutaj jest. Tun, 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 nie? Takie kurwa, taka prosta melodyka, ale właśnie do takich klubówek ta prosta melodyka to jest jednak klucz do tego, żeby to było jakkolwiek zjadliwe. Według mnie, nie?
Zajebiście, zajebiście się w ogóle Kubańczyk pokazał na tym, na tym remiksie. Powiem wam tak, rzadko kiedy, naprawdę prawdopodobieństwo tego, że to się zdarzy, jest praktycznie zerowe, yy, że remix jest chociażby na równi z oryginałem, nie? I dla mnie właśnie ten remix jest na równi z oryginałem, yy, dlatego że mieliśmy gościa na tej piosence, na którym w sumie na oryginale się nie pokazał, nie? Ale tutaj mieliśmy gościa, spoko, tylko że ten gościu, kurwa, zaprezentował się zajebiście według mnie i to naprawdę wykierowało. Wykierowało również to, że beat był taki mocarny. Ten flet, no kurwa, ja nawet nie jestem w stanie stwierdzić, czy ten flet pomógł, czy, czy bardziej przeszkodził, ale ale, ale ten, ten remix jest na równi z oryginałem, przysięgam wam. To wyląduje na gorącej dwudziestce Radia S K. No nie, nie, chyba nie wylądowało, nie? Do samochodu idealne, typo G, hit lata, dominacja genetyczna króla, ja P D, ale to siedzi. Tu jest moc, tak dalej Sentino, jest wielki, brawo ty chłopaku. Piątka, szatan. Beats, zajebista nuta, boskie serduszko, okejka, ogień, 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 wykrzyknik, zajebista do auta. No, to akurat może być prawda, że zajebiste do auta. Nie czuję jak rymuję. Strzelcie suba, napiszcie w komentarzu, jak ominąć yy, copyrighta od Quebo. Wspomóżcie mnie z linku w opisie. I dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Widzimy się w następnym. Yo!